Bo to zła kobieta była.
Resident Evil 6.
Cześć wszystkim, dzisiaj sobie rozpoczniemy ostatnią kampanię Resident Evil 6, a będzie to kampania Ady. Wiem, że dużo z was pisało, czy pisała, czy pisali, że strasznie czekają szczególnie na tą serię, może nie serię, ale na ten rozdział kampanii, także nie będę tutaj się za bardzo rozgadywał, tylko w sumie zacznijmy sobie. Tak jak widzieliście tam, może się cofnę jeszcze raz. Tak jak widzieliście, wszystkie kampanie zostały ukończone, zostały tylko Ady. No i cóż, będziemy sobie grali jak zwykle na poziomie weteran, tryb pojedynczy. Ciekawe, czy się da grać Hankiem. Nie, nie da się grać Hankiem, no trudno. Dobra, offline. I uruchom grę. A teraz zamykam się. Nie wiem czemu, ale to mi się strasznie Bioshocka przypomina. Aż za bardzo zajeżdża tutaj Bioshockiem i tym wyglądem Big Daddy'ego. Oj, Capcom, Capcom, nieładnie zgapiać. Uuu. Ada, czy to ty? No, odbierz, może to Leon dzwoni. Ada, Leon, Ada.
Simmons.
Ada Wong.
Długie nogi.
It's been a long time.
Not long enough. I see you still like to play games.
Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal.
What is it you want?
I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future. Curious?
Not in the slightest.
Fajna kosteczka.
I knew you couldn't resist.
I'm just here to find out what you're up to.
Then by all means, proceed. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized.
You've got my prints on file. You're not playing around, are you?
Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong.
Aj ty świntuchu!
You'll see. Good luck.
All right, Simmons. Let's see what you're hiding.
Ej da, ty świntuszko. Czemu tu wszystko jest nawiązywane do seksu? Nie przyciągaj uwagi. Wow. <clears throat> Co my tu mamy ciekawego? Mamy nie przyciągać uwagi. No cóż, no to idziemy. Mamy nie przyciągać uwagi. Okej. A ciekawe, czy możemy zabijać, bo nic nam o tym nie wspomnieli.
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
No chyba nie. A możesz skręcić łeb? Nie, nie skręciłaś łbu. Łba. <clears throat> Ale... Dobra, tu się nie da przejść. Więc idziemy tędy. Fajna muzyczka. O cholera. Cicho. No nie no. A fuck, chyba źle zrobiłem. Chyba źle zrobiłem. Ada, możesz wstać, dziękuję. Dobra, dzięki. Cholera jasna. Czy będą tutaj wszyscy teraz przychodzić? Dobra. Chyba to był błąd, bo coraz więcej ich tu jest. Niestety. A ja nie miałem przyciągać uwagi. Czy to jest wybuchające? O fuck. Głupia pajęczyna Spidermana. Dobra. No pff. Nie, muszę zmienić jednak. O kurde. Przecież ja tu mogę wejść, no. Ada, wchodź tam.
Spieprzyłem to. Wow! No. Możecie przestać? Dobra. Spadam, bo za wesoło się tu robi, kurde. No nie, jeszcze gonią mnie, no. Dobra. Wow. No. Co mi tak kijowo idzie? Ja cię kręcę. Ej, no dawaj. No nie. Pozostaje to bez komentarzy. Odejdź. Ała! Prosto w piętę. Bez komentarza. Kurde, tak mi źle poszło, bo ja chcę zobaczyć, czym się kurde tutaj chodzi tak, albo... A, tym, okej, dobra. Sorry, że jeszcze raz musicie to samo patrzeć, no ale... Cóż. Mam pozostać niezauważony. Dobra, teraz to tak zrobię. Mam nadzieję raczej.
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
No chyba nie. Okej. Cholera, ja źle idę. Mam tędy iść. <clears throat> Okej. Nie. Wow. Nie odwracaj się, nie odwracaj. Cholera. Dobra, którędy teraz? A, tędy. Spokojnie, spokojnie. Damy radę. Pięknie. Jesteśmy coraz to bliżej. Wow. Muszę to szybko w miarę robić. Okej. O nie, no. No świetnie. Zaczęło się. O idź. Kibelek? Nie, nie kibelek. O, o. Ale mnie wzięli.
Hi, hi, hi. Cholera jasna. Z wami. Oła. No wal! Jednego i drugiego, no. A, to będzie gorsze niż myślałem. Holender jasny. I teraz szybko, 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 szybko. Dobra. Cholera. Żeby was tak... No. Uciekaj. Albo dobra. Nie! Kurde. Szybko bierz te pastylki. Niech mi ten... No jakim cudem, no. Ej da. Ja cię zaraz zastrzelę, no kurde. Czy ty naprawdę mi umiesz nic zrobić? Fajnie, jeden strzał. Ła. Szybko, szybko. Okej. Ajajajaj. Adzia. No nie no. Słuchajcie, to się robi powoli śmieszne. Dobra, postrzelaj, bo i tak nie mam nic do wyboru. Aj, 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 aj. No i dostałem. <clears throat> Do 3 razy sztuka. Wierzycie we mnie? Bo coś mi się wydaje, że pójdzie mi okropnie. Otwieraj to, że szybciej. Dobra, ty sam wiesz.
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
Wiedziałem, że to takie... Że to aż takie trudne będzie, no. Dobra. Ty już. O, o. Wow.
Schowaj się, schowaj. Już. Cichutko, cichutko. To musi nam teraz wyjść. To znaczy mi. Okej. Teraz nie wiem jak z tym. <clears throat> O, idzie tu. Oby nie tu, oby nie tu. Chyba tu nie przyjdziesz. Nie, na szczęście nie. Cicho, spokojnie. Okej. Nie, no. Uciekać. Kurde, nie wiedziałem, że aż tak to zrobią, no. Nie da może szybciej? Uciekaj, uciekaj. Okej. W sumie mogłem to za drugim razem zrobić, no oczywiście. Po co? Dobra, tu jest drabinka, że mogę ją opuścić? Nie, myślałem.
This must be the new breed I've been hearing about.
Uwaga. Dobra. Tu jeszcze coś... Nie, tu może mogę się schować chyba. Din, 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 din. O fuck, ktoś tu idzie. Nie ma mnie, nie ma, nie. Idź na górę. O, o. Ale fuksy mi się to udało. Dobra, starczy.
Idziemy tędy, nie będziemy się za bardzo rzucali w oczy. Ale za to tyłek Ady się za bardzo rzuca w oczy. Zresztą ochotę tak strzelić do jednego i drugiego, no ale lepiej nie. Dobra. Teraz pytanie. Aha, tam są oni. Nie. Tam lepiej nie. Ale ładnie ktoś wymył podłogę.
Damn it, an alarm.
Niech to licho. Nie no. Oj. No. Dawaj. Dobra. Czyżby się udało? O-o. Orzesz? Mnie tu nie ma. Orzesz? Orzesz. Tam też nikogo nie ma. Taka dosyć misja skradankowa jak na razie. Okej. Aha, to jest ten kawałek. Trzeba uważać. Fajnie. Strasznie fajny tu soundtrack jest w misji z Adą. Dobra. Przyda się jak najbardziej. Dobra, chodźmy stąd, bo tu za dużo szczurów jest. <clears throat> Szybciej. Nie mam czasu. Punkt kontrolny.
You never did have taste, did you, Simmons?
<clears throat> O gustach? To muzykę skądś kojarzę, tylko nie wiem skąd. Zamknięte.
It's locked. This is going to require a little effort, I assume.
No raczej na pewno. Złam szyfr. Ała! Dobra, złam szyfr, ale jak ja mam to zrobić teraz? A tu coś jest.
The view's blocked.
Nic nie widzisz? Może trzeba zgasić światło. Tylko na razie nie wiem, co tu trzeba zrobić, bo tam mnie pieści prąd. Stąd wyszedłem, tu nic. Kurde no. Coś tu trzeba zrobić. Ona tam niby nic nie widzi tak na razie, ale... Mam nadzieję, że to nie jakiś bug się znowu zrobi, że nic nie mogę. Nic nie widzisz niby, nie? A co też można widzieć? Kurde, no zaczyna mnie to denerwować. Dlaczego? Bo nie wiem, co tu trzeba zrobić. Znaczy, tam jest tylko interakcja, tu tak samo. Patrzę na to, może się da rozglądać? No nie. Oj. Znowu to samo. Ale chwila, moment. No właśnie, no przyciśnij tego łosia. Może teraz coś zobaczysz. Okej, i co dalej? A. Mam to teraz ułożyć, tak? <clears throat> Tylko w jakiej kolejności? Jeszcze raz.
To będzie wąż, tak? To chyba... Kurde, nie wiem w jakiej kolejności. Zaraz, zaraz. Kurde, był wąż przecież. Okej. Okej. Teraz tu. Na razie to to będzie. I... Cholera, jeszcze tu? A nie. <laughs> Boże, co ja bym zrobił. Okej. I co, coś źle zrobiłem? No dobrze. Brawo.
Well, that was a pain in the ass.
No troszeczkę upierdliwe. Aha.
I'm guessing teamwork isn't a strong point around here.
To chyba nic nie ma do rozwalenia. O. O cholera. Nie.
Offing your own crew's gotta be bad for morale.
Uwaga. Dobra. Czy ja w ogóle dobrze idę?
A, no dobrze.
Authorization recognized. Access granted.
Wonder what else he has on file besides my prints.
Wow. Znajdź tajne informacje. Zaraz, tylko najpierw chcę się obłowić troszeczkę. Okej. No i co to się będzie teraz robiło?
My dearest Ada Wong. Jake Mueller has been located in the Republic of Edonia. Your mission is to find out if his body has antibodies to the C virus. We cannot allow a vaccine to be produced. Agent Birkin will be sent in to acquire the target. Your job is to ensure they escape the country alive. Good luck.
That was dated 6 months ago.
Czy już mogę wyjść?
That can't be right. I don't remember those orders. Maybe they were passed on to someone else.
Niech to licho. Żeby was tak... Dobra. Cofnij się, cofnij. Chodź tu. I... No jeszcze jeden. O, br, br, br. Ale jaja zasadziłem. To znaczy ja mówię jako Ada. Dobrze idę? Dobrze. Wow. Wow. I opa. Możesz przestać.
I see you were expecting me.
Dobrze. Cholera, głupi pająk. Będą wszyscy mutować. Ała. Dawaj, dawaj, dawaj.
Muszę być strasznie tutaj ostrożny, bo... Pięknie. Muszę przeładować. A ty kurczę, skurczysynu. Pięknie. Nie dasz nic? No nie, kolejny. Ale Ada, rozwalasz te łby. No było coś przed chwilką. Coś ze spacją. O właśnie. Idziemy szybko, bo coś czuję, że oni tu są.
Sorry, boys, no time. My dance card's already full.
Wow. Cholera. Dobrze ja biegnę? Nie wiem. Ała, stoj, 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 stoj. Kurde. A możesz to przyjąć, Ada? Fajnie by było. Kurde, puść. Fuck. No dobra, idę tu. Nie da się. No pewnie, że się da. Możecie mnie tam puścić? No, Ada. A, dziękuję. Uff, naprawdę ciężko to będzie. Dobra.
All I've found are those mysterious orders from half a year ago. Maybe he's trying to manipulate me. I hate playing other people's games.
No ja tak samo. Dobra.
The rescue sub should be close. I've had enough fun here.
To tyle będzie w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Cześć.